Witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście z tej strony kanał Porady Ogrodowe Flowers. Witam wszystkich bardzo serdecznie, drodzy widzowie, drodzy Państwo. Jeszcze raz między wszystkich witam. Dziś temperatura rano było chyba, nie wiem ile, 19, może 20 stopni, coś takiego. Teraz wzrosła do 23 stopni, także wczoraj było dosyć chłodno. Dziś tak samo spadło z 23 do 20 stopni, może 21, ale wiatr jeszcze jest. Także no oczywiście, tak jak oczywiście zawsze mówię, oczywiście nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcji, również zapraszam do obserwacji Instagrama i Facebooka, do zostawienia obserwacji, łapki w górę lub serduszka. No i oczywiście to dalej tego filmu. Oczywiście reszty materiałów będą udostępnione linki, ale to w najbliższym czasie, jak troszkę dojdę do zdrowia. Także wkrótce myślę, że będzie uzupełnione na Facebooku, także tam i na Instagramie również zapraszam. <clears throat> Także dziś będzie o pielęgnacji kawy kwiata Arabika, inaczej mówiąc, to się tak mniej więcej kafe Arabika, kwiat taki, jak to tam się mówi. I jak widzimy, jest dosyć w dobrej kondycji, jest po przesadzeniu, tak dalej. Jak widzimy, puszcza nowe liście. Jak to się stało, tak dalej. Jaki nawóz, jaka ziemia. Oczywiście to jest ziemia zwykła, uniwersalna. Jak widzicie. Z Biedronki taką można mniej więcej kupić. Lub taką ziemię bio lub kompostową, lub po prostu próchniczą. Wystarczy taką ziemię po prostu kupić. Żadnego perlitu nie dodajemy, chyba że ktoś lubi i tak dalej. I tyle praktycznie, jeśli chodzi o to. Jeżeli chodzi o nawóz, to żadnych nawozów chemicznych. Żadnych nawozów chemicznych nie dodajemy, typu takich tam różnych kupnych, tylko po prostu naturalne składniki. A najlepszym takim nawozem, ja wam powiem, co takiego jest. Nawóz wieloskładnikowy, który znajdziecie dwa przepisy na moim kanale Porady Ogrodowe Flowers na YouTube, tam oczywiście zapraszam. Ale też dobrym nawozem jest, zobaczcie co takiego praktycznie, drodzy widzowie, drodzy Państwo, elektrolity, które kupiłem oczywiście w Aldim. To jest oczywiście firma Vitalis i jedna taka dawka na kwiat raz na dwa, raz na 3 tygodnie. Puszcza, zobaczcie, pełno liści po takiej dawce. No i wystarczy tylko podlewać to raz na dwa, raz na 3 tygodnie takimi oto elektrolitami i po prostu pełno liści będzie puszczać. Także no cóż, jeśli chodzi o pielęgnację, to było na tyle. A ja oczywiście z wami żegnam, także do zobaczenia do kolejnych materiałów ogrodniczych. Także na razie, no oczywiście pozdrawiam.